Siema. Kolejny odcinek. No niestety w ostatnim dźwięk się popsuł, no ale dzisiaj mamy już dźwięk i działamy. Zajmiemy się mocowaniem błotników i ogólnie wszystko dookoła tylnego koła. Bagażnik z odzysku, nie wiem ile taki może być wart, jest niekompletny, pewnie z dwie, trzy dychy, aluminiowy. Te błotniczki dostałem z, do roweru. Tu jest płyta montażowa, też w cenie ramy i zapięcie na tylne koło tego typu. Duży plus jest taki, że można wyjąć kluczyk, zarówno kiedy jest zapięty, jak i odpięty w innych rowerach, na przykład w tym. Wygląda to tak, że nie można wyjąć kluczyka, trzeba zapiąć blokadę i dopiero teraz można wyjąć ten klucz, co powoduje to, że klucz musi cały czas jeździć w zamku. No a na kurierce to jest nie zawsze wygodne, bo czasem tylko się wchodzi, wychodzi, no i zostawienie kluczyka w rowerze, zostawiając go na dosłownie chwilę, no powodowałoby to, że ktoś mógłby nam zapiąć rower i odejść. Dlatego tutaj możliwość wyjęcia tego klucza jest jak najbardziej na plus. Tego typu zapięcie mam u siebie, tylko że to jest chyba nowszy model. Żeby to wszystko założyć, będziemy potrzebowali tą płytkę. Wstępnie ją dogiąłem, bo to by było dużo latania. Imadło tutaj, imadło tutaj, imadło tutaj. I tutaj pasuje pod otwory na nity. Tu są dwa, dwie nitonakrętki. Wydaje mi się, że dorobiłbym jeszcze po jednym otworze w tym miejscu, bo jeden no, miejsce montażowe, no zobaczymy, możliwe, że jeszcze tutaj dorobię punkty. Najpierw to dokręćmy, a jeszcze przed tym e, rura podsiodłowa i zacisk tej rury. Wchodzi na miejsce. Tutaj jest mm, szerokie siodełko, szeroka ta rura, jest gruba. trzydzieści jeden i pół, nie, trzydzieści jeden kropka sześć. Idzie na miejsce. Dobra, i zakręćmy.
Tak samo na imbusa, żeby tego siodeł, żeby to siodełko było ciężej ukraść. Siodełko będzie tutaj customowane, ale na to jeszcze przyjdzie czas. Yy, dobra. Co to jest za rozmiar śruby? Mam dwie śrubki, od razu skrócone. Przyda się jeszcze jakaś podkładka. Tu są nakrętki. Tu są podkładki. To będzie ok. Będzie ok. Dobra, to już głębiej nie dojdzie. Ale chyba dodatkowe otwory. Kurde, chociaż na wybojach. Żeby to tutaj nie skakało. Na te otwory chyba będzie ok. Albo tak. Jest głęboko, jeszcze ten otwór się tu pokrywa. A tu będzie montaż błotnika. Na trzy punkty będzie chyba wystarczająco sztywno. No, no perfekto, jakby stąd to było. Yy, ty, ty. I od drugiej strony tak samo podkładka. Yy. I nakrętka. Tylko czy to teraz nie jest trochę, trochę nisko? Jakby dać to trochę wyżej. Ja teraz i tak źle zało- założyłem, ale nie, tak jest ok. Zawsze tutaj jeszcze możemy pozmieniać trochę. Dobra, wydaje mi się, że to położenie będzie optymalne. Tutaj.
I tutaj. Tylko że no masa jest za duża i dam od razu te nitonakrętki. Przykręćmy to, żeby było solidnie zamocowane. No żeby tutaj się nie obijało, żeby było komfortowo w czasie jazdy. Dobra. W sumie możemy to założyć też na te śrubki. No to pora na odpowiednie nitonakrętki. No tu są standardowe. Mm. Mierzyłem, ale nie pamiętam. Siódemka. To teraz może nawet uda się bez demontowania, tylko lekkie poluzowanie i obkręcić to do góry. O właśnie tak. Włączyłem ogrzewanie, więc sobie trochę pochodzi. Dobra, mamy nitonakrętki na miejscu, teraz pora je zacisnąć. Co to jest za rozmiar? Czy to będzie to samo? Mhm. No, wyłaź.
Zaciśnięta. Teraz druga. Dobra. To teraz można wszystko podokręcać. <clears throat> Mam spasowaną blokadę. Będzie w ten sposób. I tutaj mm, mocujemy jeszcze montaż błotnika. Błotnik będzie o tak. I teraz to chciałbym chwycić od tej strony. To idzie tak. To można wczepić. Tu ma takie specjalne ząbki. Dobra, załapało. I tutaj, o, na wspólny otwór jedną śrubą to wszystko skręcić. Um, czy ta nam starczy? To, to starczy. To było dosyć ciasno, ale we wszystkim się zmieściliśmy. Dobra. No i mamy to. To teraz dokończmy ten błotnik. E, tu są takie druty i trzeba by je dogiąć, żeby dopasować je pod te otwory, tak żeby koło, <clears throat> żeby <clears throat> <clears throat> Dobra. Żeby błotnik jak najlepiej oplatał to koło, ale do tego weźmy bagażnik. Nad nim też się zastanawiam, jak go tu założyć jeszcze. Tu będzie na pewno trochę gięcia i zabawy z tym. O, bo nawet tak by pasował. Jeszcze trochę. O. W ten sposób chyba by było ok. Te nitonakrętki oprawiałem w odcinku, te, znaczy w części odcinka, który wyszedł bez dźwięku. No ale to samo, te same nitonakrętki widzieliście tam u góry, więc to w sumie nic ciekawego nie było. No i błotniczki siedzą na miejscu. Trochę niżej. Mm, odpiąć to. No i piknie. On jest chyba na ciut większe koła, na dwudziestki dziewiątki. No ale nawet patrząc na to, najważniejsze, żeby był sztywny w czasie jazdy. Tył może chodzić, a tutaj no jest, jest sztywno. Dwa punkty montażowe. Jeszcze mogę go... Nie, to jak najbardziej do tyłu. O, i teraz ładnie oplata to koło. No a tutaj jest taki dodatek, którego można by się pozbyć, ale też coś tu będzie chronił. Ha. Dobra, zmieniłem trochę koncepcję. Ten bagażnik jest fajny, tylko że tutaj był no tak złapany dosyć słabo i przy naginaniu to pękło. Tutaj też już jest blisko, bo było no tylko tutaj lekko naglucone.
Więc użyłem drugiego, jaki mam. Tu jest druga, właściwie ta główna część. Przerobiłem trochę różne montaże, no i finalnie to od tej strony, to od tej. No, wygląda to w miarę. Jeszcze będę musiał wykombinować jakiś punkt podparcia z tej strony. Finalnie tak poszło mocowanie tego błotnika. I tutaj jest od razu hak do zamocowania sakw. No i blokada bez problemu tutaj chodzi. Obróciłem to, ten montaż w drugą stronę. Było trochę kombinowania, ale finalnie działa. Chyba to się <laughs> włączyło. Yy... Dobra. Więc tu wystarczy w sumie skręcić, dodać podporę. Teraz z przodu mam większą zagwozdkę. Tu jest jeszcze nie przykręcone, ale w tym miejscu jak rozwiązać mocowanie? Bo tutaj amortyzator nie ma żadnego rozwiązania. Rozważałem, to w sumie by było ok, tylko żebym potrzebował takie dwa, a mam jedno. To jest mocowanie lampki. Mam też inne. O, no na przykład takie, takie. Tylko że będzie jakieś już otwarte? Jest. Tylko że tutaj jest yy, za gruba ta rura, jak na te mocowania. Więc to tak średnio pasuje. No póki co można by to w sumie tak złapać tymczasowo. Chyba tak zrobię. A w to miejsce mm, muszę znaleźć jakąś blaszkę z dwoma otworami, bo tu przyjdzie... Zgu- o, zgubiło mi się z zasięgu wzroku oświetlenie. Możemy otworzyć.
Nóweczka jeszcze. A to nie będę odfoliowywał. Dobra, ta jest trochę gruba. Myślę, żeby użyć tu cieńszej śruby. I to przyjdzie w to miejsce. Dlatego tutaj muszę znaleźć jakąś taką blaszkę z dwoma otworami, żeby mm, lampa była tak bezpośrednio nad tym błotnikiem. Ona jest dosyć fajna, bo tutaj ma mm, dwa tryby. Jest wspólna masa i dwa przewody mm, do dwóch trybów świecenia. Wewnętrzny, gdzie jest soczewka z odcięciem, żeby nie oślepiać ludzi z naprzeciwka. I pierścień, w sumie taki kwadratowy pierścień, jako takie światło, żeby nas po prostu było widać w dzień. Ciebie nie użyję, użyję innego. Tu mam włącznik do tego. I gdzieś tu miałem lampkę na tył. No właśnie, gdzieś. No ale ona pójdzie w to miejsce. Jeden przycisk będzie włączał yy, pierścień plus tył, a drugi będzie dołączał do tego, dołączał do tego środek na wieczór, żeby być lepiej widocznym. To w sumie możemy już założyć. Yy, będę potrzebował, w sumie chyba ty będziesz pasował. I zauważyłem tutaj błąd, który dokonałem przedtem. Znaczy błąd, inaczej przeprowadzę pancerz. I teraz nie będzie, a najpierw to, albo tak, bo w sumie jeszcze ekran przyjdzie i pilot od ekranu. To zrobimy tak, jak jest w moim rowerze, że to będzie tu, a tu będzie ekran. To jeszcze nie dokręcam. Mniej więcej tak. I trzeba, muszę znaleźć coś tutaj, żeby zamocować tą lampę. Zaraz wracam. Dobra, było trochę rzeźby, ale udało się to zrobić. Tak. Błotnik z przodu i z tyłu siedzi, bagażnik i założyłem oświetlenie.
Bagażnik umieściłem w taki sposób. Te montaże są obrócone. Normalnie to było do góry, a teraz jest w dół. Tutaj dołożyłem po nitonakrętce. Ten pałąk wziąłem od starego, znaczy od tego czarnego bagażnika. Tutaj wygiąłem. Tutaj byłoby za krótko, więc <laughs> dorobiłem montaż tutaj. Więc bagażnik teraz się no, trzyma. Można cały rower za niego podnieść. I wydaje mi się, że te punkty podparcia są optymalne. Siedzi tu naprawdę solidnie. Założyłem oświetlenie z tyłu. Przewód jest pociągnięty tędy. I teraz myślę, jak go wprowadzić do środka. Myślałem, czy tu nie zrobić otworu, przepuścić przy rurze, żeby to wyszło w środku. Wtedy jeszcze jeden otwór tu by wyszedł. I założyłem oświetlenie z przodu. Tak samo błotnik. Tutaj chyba wam już pokazywałem trytytki. Zobaczymy, czy tymczasowe, czy stałe. A tutaj użyłem kawałek blaszki i z podkładką jest zamocowany błotnik i wyżej montaż lampy. W tym momencie lampa nie koryguje, nie konfliktuje się z, z amortyzatorem i wszystko ładnie chodzi. No tutaj jest wstępnie poprowadzone. Stópka. Żeby zrobić oświetlenie. Kawał roboty, dwa dni. Wydaje mi się, że zbliżamy się do końca już. Dostałem informację, że paczka z przewodem jest już w Polsce. Tak więc zrobimy od razu ten hamulec. No i w następnym chyba też siodełko, bo trzeba oprzeć to siodełko, żeby pasowało do roweru. To co, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Zbliżamy się coraz szybciej do końca, bo w sumie zostało tak: siodełko, włożyć akumulator, sterownik i ten, i mm, ekran razem z pilotem też już są w Polsce. No to zostały z dwa odcinki do końca. No, szybko to leci. A mogę wam tak przedpremierowo pokazać, że akumulatorek póki co będzie taki trzynaście S i tu jest e, cztery P. Raz, dwa, trzy, cz-, raz, dwa, trzy, cztery, pięć P.
Tylko w tej obudowie nie wyjdzie, trzeba będzie go wyciągnąć, zabezpieczyć i zapakować. Będzie tu jeszcze sporo miejsca, więc w przyszłości myślę nad jakimś większym. Ach, pięknie.